To nie urok rasy, to może być BOAS. Jeśli twój mops, bulldog albo shih tzu chrapie, sapie i ledwo idzie po schodach, to nie jest urok rasy. To może być coś poważniejszego. BOAS, czyli syndrom obturacyjnych zaburzeń oddechowych. Najczęściej dotyczy ras o krótkich pyskach, takich jak mopsy, bulldogi, shih tzu, boston terriery, pekińczyki, a u kotów persy, brytyjczyki, koty egzotyczne i szkockie zwisłouche. Zaczyna się od zwężenia przewodów nosowych, przerostu podniebienia miękkiego, co w konsekwencji zaburza przepływ powietrza do płuc. Objawy? Przede wszystkim chrapanie, po drugie świszczący oddech, po trzecie szybkie męczenie się, po czwarte duszności po, na przykład po wysiłku, po piąte krztuszenie się przy jedzeniu i piciu, a nawet omdlenia i sinienia języka. To nie jest norma. To realne zaburzenia, które wpływają na serce, układ pokarmowy, a przede wszystkim na jakość życia Twojego pupila. Zauważasz te objawy? Umów się na wizytę do swojego lekarza weterynarii, bo komfort oddychania to nie jest luksus, to podstawa życia.